Nadszedł ten dzień, w którym dojechały boksy te. Nie jeden, a nawet więcej. Uwaga! Kanał niedługo osiągnie 500 subskrybentów, więc mam przygotowaną niespodziankę. Trochę się naczekałem na tę niespodziankę, ale dojechała. To jest ta niespodzianka. Już niedługo na kanale będzie ogłoszony konkurs, w którym z okazji 500 subskrybentów będzie do rozdania taki boks cały. Na początku planowałem, żeby wydać tylko matę, ponieważ ten boks osiągał tam kwoty 1000+. Jeżeli faktycznie były problemy z dostępnością tego boksa, to planowałem zrobić rozdajo na 500 jako matę i na 1000 subskrybentów, jak będzie tysiak, to będzie boks, nie? Dla kogoś. No ale boksy straciły na wartości, zadrukowali ich, pewnie większość z Was sobie kupiła. No to nie jest on już takim premium produktem, więc żeby bardziej premium móc się czuć, polski trudna język rzecz, to z okazji 500 ktoś z Was dostanie tego. Ale nie tak po prostu hop siup, tylko będzie konkurs. Konkurs będzie ogłoszony pod pewnym filmikiem, takim raczej dłuższym. Liczę na to, że uda się to nagrać w tym roku. Chociaż to też nie ode mnie zależy, ale dużo ode mnie zależy. No. Więc nie będzie losowania, będzie konkurs, będzie kto pierwszy, ten lepszy. I konkurs będzie polegał na tym, że będę sprawdzał waszą wiedzę z tego kanału. Czyli coście oglądali, coście kiedy wyczytali. Więc no, szykujcie się. A dzisiaj otworzymy dwa takie bydlaki. A czemu dwa? Bo chciałem mieć po zestawie promek. Promki spadły niemiłosiernie, ale pogadamy sobie o tym później. Dam, da, da, dam, da, dam, da, da, dam, da, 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 dam, bam, bam, ba, ra, ra, ra. Da, bam. Oto Charizard UPC, który miał być super, hiper premium produktem, a narobili go tyle, że przestał być super, hiper premium produktem i warto się do tego przyznać, że nie miałem racji. Na pewno pamiętacie filmik, w którym nagrywałem, dlaczego UPC powinien być drogi. I tam powiedziałem, że jest tylko jeden warunek, jedna rzecz może zmienić cenę. Jest to po prostu zwiększona podaż, czyli muszą więcej wydrukować. I coś zrobili? Więcej wydrukowali. Charizardów jest pierdyliard. My sobie dzisiaj otworzymy, właśnie nie wiem, czy jednego, czy dwa boksy. Myślałem o dwóch, ale jak tak sobie pomyślę, to taniej będzie po prostu kupić te promki, bo chodzi mi tylko o to, żeby mieć dwie promki. Więc może nagram tylko jedno, zobaczymy.
Gdzie tu jest przód? To jest Charizard VMAX. Ok, tu mamy... Nie, widzicie? Widzicie. O, a, bo tu jest mata. Tu jest mata. Takie pudełko do maty zrobili. No spróbuję ją wyciągnąć, bo jednak ta mata się przyda na jakieś inne nagrania. To jest ładna. Jedna z lepszych mat, jakie widziałem w Pokemonach. Dobra, odklejmy to. I jest nasz Czaruś. To jest Charizard VMAX Alt Art. To jest chyba ten sam art, tak mi się wydaje. Ale zaraz sobie porównamy. Super mata. Naprawdę jest przepicka. Jedna z lepszych. Naprawdę jedna z lepszych mat. Bo Pokemony tak z tymi matami to nie szaleją. Ja na przykład te różne maty widziałem ostatnio za jakieś tam championshipy, regionalsy i takie tam. I w sumie te maty są takie przeciętne, niesamowicie przeciętne. Chyba że po prostu Flesh and Blood mnie rozpieścił, bo tamte maty są ekstra i bardzo mi się podobają. No to tak, tutaj mamy znacznik V-Star. O, znacznik V-Star do kosza. Mamy tutaj trochę paczek. Co tutaj jest? Fusion Strike 4 sztuki, Evolving Skies. Złota moneta z Charizardem. Evolving Skies 3 sztuki, Vivid 1. Evolvinga to mogli więcej dać. Dalej, co my tu mamy? O, jest Charizard promo. A, tu są wszystkie promki. One podobno były nieźle zniszczone w zestawach amerykańskich. Zaraz to otworzymy. Tutaj mamy Losty, Astrale, Brilliant Stars, ok. I tu mamy co? Znaczniki metalowe, koszulki z Czarusiem i kostki. Tylko 3? A, <laughs> reszta się wysypała. Ok. Czyli to jest wszystko, nie? Zaraz otworzymy promki. Jak to wyleciało w ogóle? A, bo tu dziura się zrobiła. Dobra. A, zimne. No, dopiero kurier przywiózł. Więc teraz nagrywam. Szkoda, że zwykłych kostek nie dają. Chociaż turlać taką metalową to trochę strach. Dobra, to to odłożę na bok, gdzieś na bok. Promki sobie otwórzmy. Kod zeskanowaliście już pewnie. Matko jedyna. No dawaj, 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 dawaj. Te promki spadły niemiłosiernie. Ja naprawdę zakładałem, że one utrzymają cenę, a one spadły strasznie. I szkoda, bo każda z nich jest warta około 24-25 euro. Czyli za 75 euro mamy wszystkie promki. 75 euro to znacznie niższa cena niż cały box. Więc tak, tutaj mamy Charizarda V, bardzo ładny. VMAX też bardzo ładny i nawet dobrze wycięty mi się wydaje.
No. No i V-Star. Już troszeczkę gorzej, ale z lewa do prawa. Ale wcale nie tak dużo. Te karty są, ale tutaj jest róg uszkodzony, tutaj też jest róg uszkodzony. Ale super są te karty. Nie mogę się doczekać Crown Zenith, jak wyjdzie więcej tych alt artów V-Starowych. Naprawdę cudnie to wygląda. O mamuniu. Dobra, to ja lubię takie karty, więc od razu w koszulki wkładam. Od razu mówię, dlaczego chcę mieć dwa takie zestawy tych alt artów. Prosty powód. Pierwszy to są promki, tak? Album z promkami. Jak go skończę, to wam pokażę, ale jeszcze daleka droga. Jeszcze 1/4 kart mi brakuje. Ale już najdroższe mam ze sobą. Z najdroższych mi brakuje jedna. Najdroższe mam ze sobą. Oprócz jednej. No i drugi to jest album z alt artami. No to też jest alt art, nie? No to jest osobny album. Więc jako bogacz, który nie ma co robić z pieniędzmi, zabiera dzieciom chleb i kupuje karty Pokémon. No, myślę, czy otworzyć drugiego boksa, czy nie. Dobra, w tym boksie to jest wszystko. W sensie nic więcej z takich ciekawych rzeczy nie ma. Mata faktycznie, to jest ten Charizard jest na macie, nie? To jest ten sam. No. To tak, to sobie położymy tu. I tutaj mam paczuchy. I pojedziemy od najstarszej do najnowszej, nie? Tak zrobimy to chronologicznie. Tak więc tak, <coughs> jakbyście spojrzeli na ceny wszystkich produktów, które się znajdują w tym Booster Ultra Collection Boxie, to praktycznie wszystko, o czym mówiłem, spadło z ceną. No oczywiście oprócz boosterków, no bo boosterki nie mają powodu, żeby spadać z ceną, no bo są boosterkami. No to ich najtańsza cena po prostu tą ceną będzie Flareon, Gogoat i takie tam. Ja to sobie dosortował później, tylko kartę energii będę wywalał. No bo szkoda tracić czas. Aha, Vivid Voltage był tylko jeden. W ogóle ile tych paczek mamy? O tak 3, 6, 9, 12, 15, 16 paczek. 16 paczek, takie pół booster boxa. Liczymy na jakiegoś secreta, chociaż podobno trafienia są bardzo rzadkie i bardzo ciężko w ogóle coś tutaj uszczelić. Więc jak coś trafimy, to będzie fajno. No, ale wracając do wartości tego booster boxa, no to no nie booster boxa, Ultra Collection Boxa. No niestety przez to, że tego nadrukowali, ani mata już nie jest w cenie, ma Shadow Hall. Ani mata nie jest w cenie, ani w cenie nie są te promki, bo ja sądziłem, że one nie spadną poniżej cen kart, na których bazują. I tak na przykład Charizard VMAX, zwykły Charizard VMAX z Darkness Ablaze jest wart więcej niż ten Charizard VMAX. No ja nie ukrywam, że ten jest o wiele, wiele lepszy niż tamten, no ale z racji, że tego przedrukowali, no to jest wart mniej. Popyt, podaż, podaż za duża i go rozjechało.
My tutaj nie trafiamy nic. <laughs> Jeden holo na razie. Ostatnia paczka, jeśli chodzi o Evolving Skies. Byłoby fajnie trafić coś z wyższej półki. Ale to są Pokémony. No, co tam jeszcze? Te zestawy, kostka, znaczniki i tak dalej. To też wszystko oberwało bardzo mocno. Ampharos. No nic, Evolving Skies jak zwykle nic. Teraz Fusion Strike. Może Gengar. Może Gengar by nas przywitał, byłoby cudnie. A, świetnie, tu kody są takie. Power Tablet. Zawsze coś. I szczerze mówiąc, nie sądziłem, że Pokémony się na to zdecydują. Nie sądziłem, bo cały rok dobrze im szło. W sensie potrafili tyle wydrukować produktu, że starczało dla wszystkich i te ceny nie wywalały w kosmos. Wiem, że na UPC była masakra, ale nikt nie kazał im takiego Charizardowego UPC robić. Znowu holo. No dzisiaj źle to wygląda. No bo spójrzcie, gdyby to nie był sam Charizard, to... Ach, uwielbiam to, nie? Już widać, że tu nic nie ma. Nikt nie kazał im tego Charizardowego robić. Wcześniej zrobili Zaciana i Zamazentę. No i te karty nie były aż takie drogie. Dobra, widzieliście kod, że była biała ramka. Czemu oni to obracają w tę stronę? My już Fusion Strike lecimy i tu nic nadal nie ma. Szczerze, jakbym kupił tego boksa za tysiaka, a potem... Okej, tu coś jest? Raz, dwa, trzy i cztery. Tu coś jest, ale my otwieramy... To już jest Brilliant? To już jest Brilliant Stars, okej. Czy jakiś trainer z galery? To trzymajcie kciuki za Umbreona. Urshifu. Czerwony Urshifu. Wartość zwykłej fałki. Uff, ciężko. Ciężko z trafieniami w tym boksie. No, ale otwierając tak drogiego boksa... Kurde, i teraz jest co? Ach. Nie mam pojęcia, jak tu obracać te cholerstwa. Za każdym razem jest inaczej. Dobra, no to już tam nie ma co, nie? Ha? Granbull? Ale kod był... Ja tu w ogóle nie wiem, co się dzieje. Ale dobra, wracając do tematu. UPC strasznie spadło. Dojechały dostawy tych Charizardowych boksów do Polski. Widziałem już na Allegro, że z dnia na dzień o 100 zł obniżyły się ceny tego boksa tam na 750 zł na Allegro. Więc no niestety po dupie dostał. Ja nie lubię, że takie rzeczy mają miejsca. Najgorzej oczywiście wychodzą ludzie, którzy biorą te produkty w preorderze, bo zaraz zabraknie. No i wszyscy są skrzywdzeni, a potem nie ma kogo winić.
Ale takie jest życie. Dlatego, tak jak w tamtym materiale, tak mogę też powtórzyć. Najlepiej po prostu kupić single. I w sumie powinienem skorzystać z tej porady sam i nie otwierać drugiego boksa, tylko kupić single. Rozwinąłem, bo widzieliście kod znowu. <coughs> Przepraszam was, ale mam taki kaszel. Astral Radiance już lecimy, czyli był Brilliant Stars. Z Brillianta wyjęliśmy dwie takie paczki. Ja pierdzielę, co oni mają z tymi kodami? Tutaj znowu nie ma nic. W ogóle te karty są pozginane, zobaczcie. Średnio jestem zadowolony z jakości tego produktu, wiecie? O ile promki jeszcze trzymają się jako tako. I tutaj znowu nic nie ma. I dwie paczki do końca i mamy tylko coś takiego. To w ETB-kach Silver Tempest było więcej. Można było więcej trafić, bo wiadomo, to nie takie hop siup, żeby coś trafić. Dobra, tutaj mamy. Okej, tak jest kod. Raz, dwa, trzy, cztery. Lost Origin już idziemy, nie? Zobaczcie, jak to przejechało wszystko. Posortować te rzeczy też będzie koszmar. Mienfoo i Dewgong. Wow! Na 16 paczek dwa takie trafienia tylko. Masakra. Masakra. Zdjąłem z rynku najgorszego boksa. I tutaj widzę też nic nie ma. Basculin Holo. Dobra. Karta Energii Out. No jak na wielki, gigantyczny box, którym się jarałem, no to trafienia <laughs> bardzo słabe. Drugiego boksa nie otwieram. Już mi gardło wysiada. Więc na dzisiaj to tyle. To jest zawartość boksa za obecnie 750 zł, nie? Taki przykład. Plus mata i plus te duperelki. Ojejku. No to tyle. Nara.